Pokonać smutek. Jeśli depresja jest złością do wewnątrz, to beznadzieja jest gniewem bez ujścia.
I know I'm not perfect.
Nie jestem ideałem, ale ona jest humorzasta, roszczeniowa, obsesyjna, hiperkrytyczna.
Moody, obsessive, hypercritical.
Sounds about right.
Zgadza się.
About a year ago,
Jakiś rok temu
we had a miscarriage.
mieliśmy poronienie.
What?
Co?
Oh, honey, I'm so sorry.
Skarbie, tak mi przykro.
I don't know. I feel like it's just maybe we're just too
Sam nie wiem. Może nie da się już nas naprawić.
You know, I had two miscarriages before you.
Wiesz, że przed tobą poroniłam dwa razy?
No, I did not know that.
Nie wiedziałem.
Yeah, it was horrible.
To było straszne.
Really bad.
Okropne.
I mean, I thought I was never going to be able to have kids.
Myślałam, że już nigdy nie będę mieć dzieci i...
And then, of course, the second I stopped trying, we had you.
A jak tylko przestaliśmy się starać, pojawiłeś się ty.
Well, how did you guys get through it?
Jak sobie z tym poradziliście?
We fought. We fought like crazy, like cats and dogs, for years.
Kłóciliśmy się jak pies z kotem przez lata. Pary się kłócą.
Couples fight. What can I tell you? You guys have been together for so long.
Zwłaszcza gdy są razem tak długo jak wy.
What is possibility?
No, we like really and about dumb shit.
Kłócimy się strasznie o bzdury.
It's exhausting.
To wykańczające, wiem.
I know. You know what? Let me give you a little bit of advice about women, all right?
Dam ci radę w kwestii kobiet, dobrze?
And I know what I'm talking about.
A wiem, o czym mówię.
Okay, so hormonally, we are just completely different creatures.
Hormonalnie jesteśmy kompletnie innymi stworzeniami.
Might as well be completely different species.
Jakby innym gatunkiem.
You see us as overly emotional, and it's true.
Postrzegacie nas jak nadmiernie emocjonalne i to fakt.
We're constantly juggling our feelings and anxieties.
Ciągle żonglujemy uczuciami i lękami.
We have difficulty separating ourselves from our problems.
Nie potrafimy oddzielić siebie od naszych problemów. Wciąż szukamy tkanki łącznej, by znaleźć rozwiązanie.
Do you understand? Like we're constantly looking for the connective tissue to find a solution.
Do obsesji.
We obsess. We search for emotional cues so that we can figure out the meaning behind the unspoken.
Rozglądamy się za emocjonalnymi wskazówkami, by rozgryźć znaczenie ukryte za niewysłowionym.
It's not pretty in there.
Pięknie tam nie jest.
Problem is, we expect you to be the same.
No i oczekujemy, że będziecie tacy sami.
Now you could take pleasure in simple things, right?
Wy umiecie czerpać przyjemność z prostych rzeczy. Z koszykówki, gry komputerowej, z byle gry.
Basketball game, video game, really games
That's true.
Fakt.
And this ability to have these simple pleasures, it allows you to compartmentalize your feelings in a very different way.
I ta zdolność znajdywania prostych przyjemności pozwala wam szufladkować uczucia w zupełnie inny sposób.
You could do what women only dream of doing.
Kobiety mogą o tym tylko marzyć.
You could shut your mind off.
Potraficie wyłączyć umysł, a wtedy zapominacie.
And when your mind is turned off, you forget to do things, right? You forget to do the dishes.
Zapominacie pozmywać, odpowiedzieć na pytanie.
You forget to answer a question when they ask it.
Anna calls it the 30-second delay.
Anna nazywa to półminutowym opóźnieniem.
Uh-huh. And then we come at you harder and stronger because we want your respect and attention because we don't understand your need to shut down, your need to daydream.
Wtedy nacieramy na was, bo chcemy waszego szacunku i uwagi, nie rozumiejąc waszej potrzeby wyłączenia się, bujania w obłokach.
To us, what is that selfish?
Dla nas to egoizm, a nas to wkurza.
And that makes us
I know, that's the aggression.
Stąd agresja.
That's the testosterone.
To testosteron.
And then we get hurt.
Nas to boli.
That's the estrogen.
To estrogen.
And then we get divorced, and that's life.
A rozwód to życie.
Not necessarily.
Niekoniecznie.
You know, these are all things that I really wish I understood better before your father died.
Żałuję, że nie rozumiałam tego lepiej, zanim zmarł twój ojciec.
Couples experience loss all the time in all different ways.
Pary doświadczają utraty cały czas, na wszelkie sposoby.
It's how you understand that loss, how you navigate it that makes a difference.
Różni je to, jak rozumieją utratę i jak przez nią przechodzą.
This feels a little reductive.
Upraszczasz.
Now, I'm making generalizations, obviously, but I'm basing them on my marriage, my clients, my friend's marriage, yours, it seems.
Oczywiście generalizuję, ale w oparciu o swoje małżeństwo, moich klientek, znajomych, chyba wasze.
I can't speak for the gays.
Nie mogę mówić za gejów, ani trans.
The trans community.
No, I'd only be basing that on my show on Amazon.
Znam ich tylko z serialu na Amazonie.
So good.
Yeah.
Świetny.
So good.
But I will say this.
Ale powiem jedno.
Even though you think of us as constantly talking about our feelings, we're always watching.
Choć uważacie, że ciągle mówimy o uczuciach, wiele ukrywamy.
Our minds never stop, always analyzing, worried.
Nasze umysły wciąż analizują, martwią się.
I think if women could get more physical and access our rage that way, a lot would change.
Gdyby kobiety wyrażały swój gniew bardziej fizycznie, wiele by się zmieniło.